Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, no dzisiaj jest święto, także większość z Was pewnie ma dzień wolny. Ja również, także jutro będę na drugiej zmianie w pracy, także zapraszam do sklepu Dino na Suwalską na zakupy. Ja będę tam na kasie od 14 do 21. Także zapraszam serdecznie. <clears throat> No i też proszę Was o lajki, subki i komentarze. I jednocześnie dziękuję Wam za dotychczasową Waszą aktywność. Dzisiejsze nasze spotkanie jak zwykle zaczniemy od piosenki. Na dzisiaj mam bardzo piękną piosenkę zespołu Queen pod tytułem Who Wants to Live Forever. Piosenka przewodnia z filmu Nieśmiertelny. Bardzo fajna piosenka. Także zapraszam do obejrzenia na YouTubie. No i jak zwykle będę też zapraszał do mojego sklepu internetowego z produktami firmy Duo Life. Także zapraszam serdecznie. I jeszcze raz wielkie dzięki za to, że oglądacie moje filmiki i zapraszam Was do następnych moich nagrań. Pod filmem będzie też przycisk udostępnij, także możecie wysłać znajomym wiadomość i aby jak się Wam spodoba mój kanał, to polećcie innym osobom. I co, no na dzisiaj to będzie wszystko. Wypożywajcie, świętujcie razem ze mną i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.